Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan iak. Witam wszystkich widzów bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie. Ale zanim zaczniemy, zostaw łapeczkę w górę, subika oraz dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami. W dzisiejszym filmie pokażę wam, jak Scorpion złapał dwie najrzadsze rybki w grze Fortnite. Ponieważ to były dwie najrzadsze rybki, na nie szans, na nie szanse są marne, ponieważ to jest zero przecinek zero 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 jeden, więc naprawdę szanse są marne. No i oczywiście Scorpion złapał rybkę płaszczak Midasa oraz mściwy płaszczak. To są dwie naprawdę bardzo rzadkie rybki. To nie jest clickbait, nigdy was nie oszukałem i nigdy was nie oszukam. Więc naprawdę to nie jest clickbait, naprawdę Scorpion złapał dwie najrzadsze rybki w grze Fortnite. Naprawdę nie wiem dalej, jak Scorpion złapał te rybki. No ale jakoś udało mu się, jakoś fartem. Ogólnie wpadajcie też na kanał Scorpiona, zostawcie subskrypcję na jego kanale. No i możecie też wpadać na jego film Mega Fart Rybka Midasa i Mściwy pła- Płaszczak. Nie clickbait. Właśnie taki tytuł macie, możecie wbijać na jego film, możecie łapkować, komentować. No i zaczynamy oglądać ten film. Właśnie wam udowodnię, że to nie był clickbait.
Mane, maneczko, Liska, z tej strony ja, Scorpion Pro, właśnie jestem e, w trakcie live'a i tutaj jest płaszczak Midasa. O kurde! Czekajcie, zjem to aż. Płaszczak Midasa. Zjedz mnie, przywrócę ci zdrowie.
Ja nie mogę.
Płyszczak Mida, płaszczak Mida, Midasa. O kurde. Czekajcie, ucieknę gdzieś, żeby go przetestować.
Ale płaszczak Midasa, ja nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Ja zrobię z tego
Czekajcie, wezmę wszystkie, sza- wezmę wszystkie szare bronie. I zobaczymy, czy on mi faktycznie je zamieni.
takie rzadkie.
Jesteśmy teraz e, podczas trwania streama. Jestem <laughs> cały spocony, to nie jest clickbait, ludzie, serio. Mityczka na rybka Midasa. O.
No to nie jest clickbait, ludzie, ale ja nie wierzę.
O.
Nie wierzę w to.
O fuck, dobra.
Jak to jest możliwe?
E, trzy, cztery i ją używam. trzy, cztery.
Uwaga. Ło!
O kurde.
Wszystkie bronie masz nagle złote, ale kozak.
Ty wszystko, jeszcze rybka mi się w skara zamieniła, mamy dwa skary. O fuck.
Już myślałem, że Midasa rybka, tak przez chwilę, tak jak wyciągałeś.
Czekaj, czekaj, bo...
Tak w powietrzu.
Myśl o rybce Midasa. I teraz za niedługo Skorpion wyłowi mściwy płaszczak.
Jest rybka. Dobra, ludzie, troszeczkę sobie pozbierałem tych.
Za niedługo.
Janek, uwaga, trzy, trzy, dwa, jeden. Nie, na rybek. Ale ja sobie uzupełniałem kolekcję, ale...
Na rybę.
Właśnie, czekajcie. Żebyście mi uwierzyli, patrzcie moją mapę. Czekaj, jest tu rybka Midasa? Jest! Płaszczak Midasa, patrzcie. Jest moja łapka. Scorpion kropka P L Pro, wyłowiłem to.
Ej, ktoś na, a, ktoś, ej, ktoś napisał na moim live'ie przekleństwo, pier i tak dalej, że złowił. <laughs>
Midasa. Bo nie.
Ktoś strzela, o nie. Nie mam maców.
Masz broń?
Mam broń, ale nie mam maców.
O nie, mam mściwego płaszczaka!
Właśnie Skorpion wyłowił mściwego płaszczaka. Właśnie widzicie, macie tu dowód mściwego płaszczaka.
Mam
Właśnie wyłowił. Naprawdę nie wierzę, to mściwy płaszczak wyłowiony. Dalej w to nie wierzę, jak my wyłowiliśmy te dwie rybki. Tu mamy rybkę Midasa. Naprawdę to jest wielki zaszczyt. My myśleliśmy, żeby wyłowić drugą rybkę Midasa, a tu jednak okazuje się, że wyłowiliśmy drugą najrzadszą rybkę, czyli płaszczak mściwy. Wpadajcie na ten kanał Skorpiona, wpadajcie na jego film, łapkujcie. No i też subskrybujcie kanał Skorpiona. Naprawdę poleca się subskrybować jego kanał. No i dzisiaj to na tyle. Dalej nie wierzę, jak Skorpion złapał te dwie rzadkie rybki. No i dzisiaj to na tyle. Chciałem wam tylko udowodnić, że to nie jest clickbait i że naprawdę wyłowiliśmy. No i dzisiaj to na tyle, tak na serio. No i elo, Pantero ludziska.